Dzień dobry wieczór, to Omek, przed wami Terraria Hardcore. Kontynuujemy trzecią postać. <laughs> Aha, już widzę. Hehehe. No to fajnie, że tak, te ikonki drzew różnią się, jak widać. Z tego co tak podejrzewam, że nie wiem, czy wspominałem o tym, czy ewentualnie w opisie filmu są jakby napisane reguły, którymi się kieruję i tam jest wzmianka, że przy generacji świata możemy mieć albo korupcję, albo crimson i to chyba właśnie oznacza te takie niebieskawe to zapewne korupcja, te czerwono-różowe to pewnie crimson. Zobaczymy. <laughs> Okej. Nastał drugi dzień. Jestem szczęśliwy, jak stoimy. 7 obrony, pięknie. Ach, to znalezisko opancerzonych, <laughs> no, jak to się nazywa? Pazurków do wspinania, czy coś, to naprawdę świetna sprawa. Jakieś takie wysokie drzewo, jak ono się tutaj uchowało? Drewno przydatne do wszystkiego. A i tak, parasol. Muszę go sobie przenieść. Gwiazdki to może zdejmę z hotbara. Parasol to tak powiedzmy, nie wiem, w miejsce jakieś piąte, żeby było łatwo go aktywować w razie wypadku. Dobra, inwentory jeszcze w miarę puste, więc do skrzynek nie będę na razie wrzucał śmieci. Żelki. Pójdziemy trochę bardziej w lewo, zobaczyć co tam się dzieje na razie. Ostatnio się cofnąłem, bo były jakieś takie niezbyt sprzyjające tereny. Zbuduję sobie trochę platform. Co to jest? Coś mogę tutaj zbudować niebieskiego takiego. Platformy niech będą tu. A, no tak. Granaty na rzep, które można raczej przyklejać. No, niebezpiecznie. Cholerne drzewo tutaj psuje wszystko. Giń.
Tak, lepiej. Nic się nie może zmarnować. Czy tutaj coś było? Nie, nic nie było. Tak, to zdemolować jeszcze raz i... A, no właśnie, tu muszę jeszcze jeden kawałeczek dorobić. Teraz będę mógł... A. Nie ma to jak drzewa psujące koncepcję. Na dole widzę jakiś... Znowu piasek, czyżby pustynia po lewej. Mam nadzieję, że nie będzie tak śmiertelna jak ostatnio. A może to nie jest pustynia, tylko... Nie, to jest pustynia. Okej. Ale to nawet dobrze. Może zanim coś mnie tutaj zje, bo nie widzę żadnego takiego wielkiego dołu, to ukopię trochę piasku. Ukopię trochę kaktusów. To są przydatne rzeczy. Z piasku robi się szkło. Ze szkła robi się dużo ciekawostek. Przede wszystkim butelki na miksturki. Najprzydatniejsza rzecz. No oraz jakieś tam inne dziwne rzeczy. Z kaktusa za to można zrobić już jakieś zbroje. Nie pamiętam, czy one były lepsze od drewnianych. Aha. Czym ja to kopię? A, to była siekiera, okej. <laughs> Chociaż, o, kaktusy najłatwiej kopać tak. Wykopać grudkę piasku pod kaktusem, wtedy cały się zapada. Dobra, nie wiem, czy chcę z tamtymi rzeczami mieć coś wspólnego. Znowu się proszę po prostu o szybką śmierć, ale spróbuję. O. Nie ma to jak dobra balistyka, wyliczona trajektoria. Zobaczymy, jak przykre są sępy. Okej. Nie, niezbyt przykre, byle tylko trzymać je z dala od siebie i mieć strzały. Ile ja mam strzał? Jeszcze ile? 50. Piaskowy slime. Aj, nie ta broń. No, te już mają nieco więcej życia i obrony. Ale wklepiemy mu. No. No. Dobra. O fuck, niestety jest dół <laughs> po lewej. O. Te mopki trochę zadają obrażeń, ale chyba dam radę go z miecza. Może i nie, może lepiej go po prostu zastrzelić.
Tak, po lewej jest dół, więc idę sobie, bo zaraz wylecą te latające robaki, które mnie przestraszyły w pierwszej serii, jeżeli to można nazwać serią. Okej. Nie wiem, więc jeszcze trochę piasku. Może się przyda. Zrównam z ziemią pustynię. Starczy. Ile tego piachu mam? Nie widzę, ślepy jestem. Niewiele. Dobra, na razie nie jest to jakieś krytyczne. Duże drzewka, przydatne. Wszystkie takie wysokie drzewa warto się nimi zaopiekować. I warto też właściwie sadzić żołędzie, gdzie one są. Ślepy omeg. Gwiazdki może sobie przygotuję. <laughs> Gdzie są żołędzie? Czy ja naprawdę jestem ślepy? Są. Linę schowam. Zanim coś z nich wyrośnie, to trochę potrwa, więc warto o to dbać co jakiś czas, żeby, nie wiem, nie wyciąć wszystkich drzew, a potem szukać surowców. Te duże kolumienki wypadałyby. W tej jaskini na prawo na dole coś tam się świeci, co jest interesujące. Trzeba by tu zbadać kiedyś. Slajmy jak zwykle nie dają za wygraną. No chodźcie tutaj na śmierć. Ta jakaś lepsza broń też by się przydała. No, żółty slime idzie. Dobra, walić to. Posadzimy drzewka. Tak, lepiej nie sadzić ich zbyt gęsto jakby, bo wtedy chyba trudniej im rosnąć. Jak w życiu. Idź sobie. No, żółty to już trochę cięższy gatunek, jak widać. Mój drewniany kozik sobie ledwo daje radę. Dobra. Lepsza broń. No ale żeby lepszą broń zdobyć, to albo trzeba znaleźć w skrzynce gdzieś na powierzchni, mieć fuksa, albo nakopać jakichś metali. Najlepsza teraz z tego, co widziałem, broń w takiej wczesnej grze to jest jojo. Nowa rzecz dodana w 1.3. No ale na razie tutaj nie widziałem nigdzie. To chyba w skrzynkach się znajduje. Dobra. Zerżniemy więcej drewna. Co tam się świeci na dole?
A, chyba jakiś duży pokład, nie wiem co to jest, srebro? Ale czemu to się tak świeci? Kamyczki jakieś szlachetne? O, to było niezłe. Bo przynajmniej w poprzednich patchach, jak nie pamiętam, z 15 czy z 20 kamieni szlachetnych tego samego rodzaju dało się zrobić grappling hook, co jest niesamowicie użyteczną rzeczą i bardzo chciałbym to mieć. Nie wiem, co tam się świeci, może to są jakieś roślinki te świecące. Dobra, nie chce mi się walczyć z tymi żółtymi slajmami. Tutaj by wypadało zrobić mostek. O, żeby się nie przejmować wpadaniem w dziury. Dobrze. Dayblum widzę do wykopania, skoszenia. To jest moje tymczasowe siedzisko, siedziba. Czy ja tam byłem w stanie wejść na górę? Nie, nie byłem, więc też wypadałoby jakąś linę postawić. <laughs> Postawić linę, no. Nie przestaje mnie to śmieszyć. Lina miała być 300 sztuk, no to starczy na trochę. O. Pyk, pyk. A, i tu jakiś kawał ziemi przeszkadza, dobra. Wyżej. Houston. Okej. Na górze jest sporo grzybków, jak mówiłem, przydatne bardzo do robienia miksturek. Właśnie, co do miksturek. Chociaż na razie ich mam sporo. To aż tak się nie pali, żeby je zacząć robić. Najpierw to trzeba mieć dom, żeby w ogóle coś tutaj działać. Nie podoba mi się teren na tej górce, taki nieregularny, nie da się ładnie chodzić po nim. Coś tu jeszcze zostało, jakiś piksel. No właśnie, tutaj nie da się wejść. Co to ma być? No dobra. Szkoda, że te slajmy się nie zapalają w ognisku. To byłoby śmieszne. Ej, nie za dużo was tu? Co? Dobrze. Gdzie ja bym chciał postawić dom? I co tu skacze? Jakaś żaba? Guide gdzieś się zaplątał jak zwykle. Tutaj może... Chociaż nie wiem co do tego urwiska. Czy ja byłem w ogóle na prawo, czy nie byłem? Naprawdę? Druga pustynia? Za co? Za jakie grzechy? Ej, jakaś masa wody, która strasznie spowalnia? Nie, to nie jest pustynia. Dziwne.
Może po prostu dużo piasku gdzieś tam było. O! Nie wiem, czy chcę spuszczać tą wodę do jaskini, czy nie. Robi się wieczór. Ale zajrzę. Powinienem był wcześniej tutaj zrobić rekonesans, a nie tak wieczorem. Okej, tu się zatrzymamy, bo te urwisko nie jest zbyt sprzyjające do szybkiego chodzenia. Nie wiem, co tam jest dalej. Zobaczymy później. Ale drugi dzień przeżyłem. Co do nocy jeszcze nie wiadomo, która zaraz zapadnie. No. Chodu. Tak, teraz mam nadzieję, że będę w stanie przeskoczyć tą dziurę. <laughs> Okej. Nie cierpię takiej płytkiej wody, bo strasznie wolno się po niej chodzi. O, pustynia. No pewnie dlatego, że gdzieś tu jest dużo piasku w pobliżu, może pod ziemią i dlatego tak to wygląda. Aj. No tak. Tutaj nie chcę ryzykować. Slime oczywiście mi wskoczy zaraz. Mhm. Za jakie grzechy? Tutaj postawię kawałek ziemi. Pikselek. O, żeby móc wejść spokojnie. Slime, co ty robisz? Co ty robisz? Chciałbym spytać. Czy to nie był bumerang? A nie, to były jakieś te szczękoczułki mrówkolwa. To jest z pustyni mopki, co plują jakimś piachem w twarz. Miałem budować dom, ale coś nie wyszło, bo w sumie nie wiem, gdzie go zbudować jeszcze. Dom, no nie wiem, jakiś szałas, szopę. Chyba już nie zdążę przed nocą. No, niestety. No, nie ma za bardzo. Musiałbym trochę terenu wyrównać. A to zawsze jest nudne i nie chce się człowiekowi takich rzeczy robić. No, nie wiem. Niech no pomyślę. Wypad żelek, mówię, wypad. Nie mam czasu na zabawy. Idę z misją. Geodezja się tutaj odbywa. Nie wiem, może po prostu zniszczę jedną tą taką mini wyspę albo coś. No, tu jest taki dosyć płaski teren. Chyba tak zrobię. Spróbujemy. O, jakieś robaki chodzą. Gdybym miał siatkę, to mógłbym je połowić. Chyba się ich używa do łowienia ryb. Zapadła noc. O, tu taki ładny, równy teren.
Tutaj mogą, nie wiem, wpadać mopki gdzieś. <laughs> Już jakieś oko przyleciało. No, guide, mam nadzieję, że pomożesz. Nie będziesz się ociągał. Więc znowu pewnie noc spędzimy na tłuczeniu zombiaków i latających oczu. Ewentualnie zamuruję się i coś pokraftuję. No. Coś, czyli, nie wiem, ściany, cegły, jakieś takie bloki budownicze. Tak chyba zrobię. Guide niech tam sobie, kurde, siedzi w dziurze. Jeśli umrze, no to jego sprawa. Dobra, tutaj tak. Tutaj też. Śluza zamknięta. Mam nadzieję, że nic tutaj się nie wlezie. Z tego co wiem, nawet w nocy, jeżeli nie mam żadnego domu, to mobki się spawnują tylko poza zasięgiem jakby mojego wzroku. Więc powinienem być bezpieczny. No dlatego też kiedy się tak kopałem w dół, no to no, owszem, spawnowały się gdzieś na górze i spadały mi na głowę. Okej. Co mamy? Wypadałoby przejrzeć inwentarz. Sporo żelków. 16 potionków leczenia, jeden iron skin, czyli zwiększa zbroję, ochronę, butelki. Twórzmy sobie menu crafting. O właśnie, kaktus, to miałem sprawdzić. Jak się sprawuje zbroja z kaktusa? Chyba tak samo jak drewniana. To krzesło z kaktusa. Świetny pomysł, muszę przyznać. O, zbudujemy sobie kryształek many. Skoro mam gwiazdki. Co tutaj? O, gwiazda w butelce. To chyba taki lampion można powiesić na suficie i świecący, no ale gwiazdki mi się na razie bardziej przydadzą na manę. Wędka. Lampion z kaktusa. Co się... Okej. Żeby było romantyczniej. Ciach, no. O. Dasz radę. <laughs> Okej. Gwiazdka gdzieś tam leży. Dobra, na razie daruję. 500 kawałków drzewa. No to już trochę jest. Dobra, chciałem zbudować... Co to jest? A, lampa z kaktusa. Świeczka z kaktusa, okej.
Wanna z kaktusa, tak, to naprawdę świetny plan. Myślę, że sobie zrobię kiedyś. Ale tak, chciałem przede wszystkim. Okay, z drewna normalnie można robić ściany. Chciałbym sobie robić tło do domku, nie wiem z czego. Na razie z drewna, nie ma co wydziwiać. Bear Grylls w akcji. Tła to schodzi miliony na takie budynki, więc nie wiem. Tak ze 300 sztuk. Będziemy z niego budować. Od razu sobie tutaj przygotuję. A drewno gdzieś, nie wiem, w drugi slot. Pochodnie się kończą. Aj kurde, dwie gwiazdki. Aż szkoda tak zostawiać. Zdecydowanie szkoda. No, ha, ha, ha. Wykiwałem zombiaka. Czy tutaj nie ma jakichś gwiazdek może? Księżyc. Oj, ciemno, ciemnawo. Pyk. O, pięknie. Niebezpiecznie tak chodzić, właśnie na przykład z tego powodu, że jakieś demoniczne oczy będą nam latać. Trzeba uważać. Łuk w pogotowiu. Co to było? A, zombiak. No. Guide, proszę o pomoc delikatną. <laughs> Strzały pewnie mi się zaraz skończą, więc trzeba będzie dorobić. Nakopać kamienia, o właśnie. Dobra opcja. Co zrobić ze swoim czasem? Nakopać kamienia. Ile mamy gwiazdek? 4, czyli jeszcze jeden kryształek many możemy zrobić. Pyk, mamy już 60. No oczywiście nic z tej many póki co nam nie przyjdzie. Pochodnie się skończyły. To niedobrze. Pochodni zawsze warto mieć przynajmniej jednego pełnego staka. Przynajmniej w początkowej części gry, kiedy nie ma się innych bardziej jakichś ciekawych źródeł światła. No, no, no. Dobrze, właśnie. Czy żaden zombiak nie wyrzucił kajdanków? Nie. Szkoda. Zawsze to jeden obrony. <laughs> Skoro już tu jestem, to nie wiem, wyrównam podłogę, żeby się nie nudzić. Ziemia też się przyda. Chociażby do budowania jakichś osłon, fortyfikacji i tego typu rzeczy.
Lubię mieć równą podłogę. Jakiś królik tam utknął na górze, biedny. Przynajmniej żadne zombiaki czy oczy go nie zjadły. Dobra, to też wyrównamy. Wykopałem słonecznika. No i gdzie ja? Tu chyba chciałem ten dom stawiać, więc musiałbym tą wyspę u góry skopać. Tak pewnie... No, ostrożnie. <laughs> Tak pewnie zrobimy. Strzały. Cześć zombie. Au. Twardy gatunek. Idź sobie, ja tutaj o. Jestem lepszy od ciebie. <laughs> No. Zjedz królika, guide tam się tobą zaopiekuje. Jak on w ogóle ma na imię? Jacob. Okej. Postawię tutaj jakąś pochodnię. No i tak. Nie wiem. To prawdopodobnie wykopię poza nagraniem czy coś, bo to będzie nudne strasznie. Albo, a właśnie. Kompresję czasu miałem uskuteczniać w takich przypadkach. Co jest grane? Jakiś niewidoczny piksel tam był. Czy ja chcę to wykopywać? Nie chce mi się w sumie, ale no, wypadałoby. Zombie z akwarium na głowie. Czy to żelek? <laughs> Może wyrzuci coś? Żel, no. Miło. Tutaj jakaś impreza. Dobrze, walić to. Mam misję. Nie wiem, zrównać z ziemią tutaj. No może dom pobuduję właśnie jakoś tutaj na górze? No, to też nie głupi plan. Tak zrobię. Więc tylko zrównam ten poziom do jakiejś płaskiej powierzchni i będzie dobrze. No, guide dajesz. Bardzo się cieszę, że teraz w 1.3 te NPC przynajmniej jakoś walczą z mobkami. Wcześniej to było tylko mięso armatnie. Ech. Noc zaraz chyba minie. Więc cieszę się, że drugi dzień przeżyty z sukcesem. No, zakopiemy. Pyk, pyk, pyk. Okej. Nastał dzień. Wypadałoby kończyć. Biedne zombiaki tam utknęły. Dobra, jeszcze ich zabiję. Giń. Giń. No. W następnym odcinku pewnie budowanie domu. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.